Moduł postępowania sprawdzające. Jest to najbardziej rozbudowany moduł w programie Kartoteka Pełnomocnika Ochrony. Za pomocą tego modułu prowadzimy ewidencję postępowań sprawdzających oraz prowadzimy postępowania sprawdzające. Możemy filtrować osoby, które są w trakcie postępowania sprawdzającego. Możemy po nazwisku filtrować, PESEL-u, imieniu, komórce organizacyjnej. Możemy prowadzić postępowanie zwykłe lub kontrolne. Dodawanie postępowania sprawdzającego. Wybieramy numer postępowania. W pierwszym polu wyświetlany jest poprzednio wprowadzony numer postępowania. Mamy możliwość generowania numerów automatycznie, włączając autonumer. Jeżeli nie, możemy sobie swój numer dodać. Jeżeli klikniemy jedynkę, numeracja zacznie się od jedynki, na przykład jak się rozpoczyna nowy rok. Mamy możliwość również edycji szablonu numeracji postępowań sprawdzających. Domyślnie ustawiony jest numer przez rok, ale możemy dodać swój, swój, swój szablon i wtedy szablon numeracji jest zgodnie z, generowany zgodnie z naszym zatwierdzeniem. Możemy również zmienić numer aktualnie generowanego postępowania w autonumeracji, data wszczęcia postępowania, rodzaj postępowania, zwykłe, kontrolne, miejscowość. Jeżeli nie ma miejscowości, możemy dodać nową, dane jednostki organizacyjnej, w której jest postępowanie prowadzone. Jeżeli nie ma, możemy dodać nowe. Informacje o postępowaniu dodatkowe. Możemy również dodać postępowanie kontrolne. Wtedy wybieramy postępowanie kontrolne w opcji doda, do, w przypadku dodawania nowego postępowania. Możemy edytować postępowania, pole. Możemy zakończyć postępowanie i wskazać, jaka jest decyzja kończąca, wydanie poświadczenia, odmowa, umorzenie. Możemy wygenerować polecenie wszczęcia postępowania.
i zapisać to na dysku jako plik R T F, plik Word. Możemy wygenerować sobie stronę tytułową, akt postępowania sprawdzającego. Możemy wygenerować kartę inform-, kontrolną, akt postępowania sprawdzającego oraz przy zak-, po zakończeniu postępowania generujemy sobie kartę informacyjną do wysłania do A B W. W ramach postępowania sprawdzającego możemy dodawać pisma, które, dokumenty, które są w postępowaniu sprawdzającym uwzględnione, a później generować gotowy spis akt, który sobie możemy wydrukować i dołączyć do postępowania sprawdzającego. W ramach postępowania sprawdzającego możemy dodać zgodę do klauzuli poufne. Możemy wygenerować i dodać zapytanie do A B W, czyli wniosek o sprawdzenie w ewidencji i kartotekach powszechnie niedostępnych. Mamy tutaj wszystkie dane, które przy generowaniu. Jak dodajemy zapytanie, to wprowadzamy dane, które nam są potrzebne, czyli adresata, dane jednostki organizacyjnej, num-, data zapytania, numer dziennika. Możemy generować i dodawać zapytania do Krajowego Rejestru Karnego. Możemy wygenerować pusty K R K. Jeżeli na przykład chcemy wysłać, tutaj trzeba wprowadzić wszystkie dane, żeby wygenerować taki dokument i za-, albo zapisać go na dysku, wydrukować. I jak przyjdzie odpowiedź z K R K, możemy wprowadzić wynik pozytywny, negatywny. Możemy zawiesić postępowanie sprawdzające, podając powody zgodnie z przepisami, data zawieszenia. Później możemy odwiesić to postępowanie. Możemy umorzyć postępowanie sprawdzające. To jest już jako przy zakończeniu postępowania sprawdzającego mamy trzy możliwości: wydanie poświadczenia, wydanie odmowa, odmowa wydania poświadczenia lub umorzenie postępowania sprawdzającego. Tutaj możemy sobie dodać umorzenie. Możemy dodać poświadczenie bezpieczeństwa w ramach prowadzonego postępowania sprawdzającego po zakończeniu i od razu wygenerować dokument.
Możemy też odmo- wydać odmowę poświadczenia, wydania poświadczenia bezpieczeństwa. Przy postępowaniu kontrolnym mamy podobnie. Dodajemy dokumenty, zgody, zapytania do K R K, możemy zawieszyć. Możemy też dodać decyzję o umorzeniu, bo postępowania kontrolne kończą się albo cofnięciem, albo brakiem zastrzeżeń, albo umorzeniem postępowania. I w tym momencie możemy to dodać taką, na przykład na szybko tak uzasadnienie jakieś. Później sobie wygenerować dokument zawierający to umorzenie. Możemy dodać brak zastrzeżeń albo cofnąć poświadczenie bezpieczeństwa po przeprowadzeniu postępowania kontrolnego. Mamy też możliwość list prowadzenia ewidencji postępowań sprawdzających, wygenerowania tej ewidencji. W każdej chwili możemy sobie zobaczyć, czy osoby mają prowadzone postępowanie, czy nie. Dziękuję za uwagę.